Tu BARTEX.
I Wielki Tata.
Odcinek z gry Brawl Stars.
Naszej ulubionej gry mobilnej. No. No, mów, mów, mów.
Tu jest karnet, widzicie?
Mamy odpalony tutaj karnet, mamy dwie postacie i mamy od odpalenia cały karnet. Ale przed tym wszystkim wyniki konkursu, osoba, która u nas wygrała, będzie podpięte w komentarzu, więc sobie zerknijcie w przypiętym komentarzu, kto wygrał i ta osoba wysyła maila i będzie miała do siebie wysłaną przedmiot wygrany. A my teraz co? Jedziemy. Wpadajcie też do Olusia i Tatusia, naszej ekipy. Mamy ekipę Oluś i Tatuś. Wpadajcie do nich na kanał, też mega, mega rodzinny. A my jedziemy, więc zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika. Więc jak chcecie, żeby BS nie padł, a my też chcemy, to jedziemy.
<laughs>
Heja. Dobra. No i co? Mamy tutaj do końca sezonu 32 dni, tak BARTEX?
Tak, odpakowałem
Odpalamy porówno, porówno. Tadam. Jedziemy dalej. Pierwsza skrzynka. Dobra, ja sobie odpalam i coś.
<laughs> dwie rzeczy.
Patrz, w tym samym momencie coś wypadło.
<laughs> Dwa gadżety.
Gadżet ci wypadł?
Tak.
A mi nic. Dobra, bierzemy pierwszą skrzynkę. Coś wypadnie? I?
Wypadło mi takie serce.
Coś ci wypadło?
Tak, serce.
A ty dziadu mały. Megaboxy na koniec, tak? Dobra, dużą skrzynkę. 3, 2, 1.
Znów się świeciło.
Pusto. Czwórka, tak? Czwóreczka, 3, 2, 1, pusto. Piątka. 4, 3, 2, 1. Świeci się u mnie, u ciebie też się nic nie świeci.
Szóstka.
Kolejna. 4, 3, 2, 1, pusto. Musimy jakieś legendy wypaść dzisiaj, drodzy Państwo. 4, 3, 2, 1 i zrobiliśmy ten sam błąd co zawsze. Wiesz jaki?
Taki.
Nie odpaliliśmy Janet. Odpalamy Janet?
Okej.
Odpalamy Janet. Pierwszy zadymiarz pierwszy zadymiarz wpadł na nasze konto. I jedziemy dalej. Dobra, odpalamy teraz kolejną ósemkę.
Ósemkę.
4, 3, 2, 1, go. Dziewiątka. 3, 2, 1, go.
Dziesiątka.
No, dziesiątka powinna wypaść później, ale odpalamy dziesiątkę. Czekaj, ja muszę nadrobić. Siódemka.
Siódemka.
4, 3, 2, coś wypadnie, mi się świeci.
Mini.
Dobra.
Białe serduszko.
Gadżet do Bibi. Turbo.
Mi się świeci.
Gadżet do Eevee. Dobra, teraz 12, tak?
12.
Dobra, 12. O, ja mam tylko dodatek. Dam do Broka.
13.
13. 4, 3, 2, 1, go! Nie ma nic. 14, góra. Patrzymy, drodzy Państwo, go, nie ma nic. 15. Maksujemy nasze konta, nie ma nic. 16.
<laughs> Ja dopiero 15.
Jak to dopiero 15? Mi wypadł do Broka.
No bo miałem dodatek.
Mi wypadł Gwiezdna Moc.
Mi dodatek.
17. 4, 3, 2, 1, go! Mega na końcu, tak? 19. Świeci się?
Nie.
Dobra, mamy chociaż no, spray. Pach. Mamy po sprayu. 20 cisnąłem.
Dobra, czekaj. <laughs>
Czekaj, 4, 3, 2, 1. Nie świeci się mi się nic.
Dobra.
Odpalaj.
7.
4, 3, 2, 1.
<gasps> Dwie!
Pusto.
Tarcze.
Dobra, pusto. 21.
Gdzie 21.
Pusto.
22.
22.
Pusto.
Pusto, jak wiadomo.
23.
3. Musi jakaś postać wypaść, ludziska.
Pusto.
4.
24. Pusto.
Pusto.
25.
5.
Pusto.
O, mi się świeci. No, gadżecik.
27, nie wiem które.
Czekaj.
Ty weź dół. Dół.
Dobra. 7 dół. Świeci się.
Nie, czekaj,
O, gadżet do Surge'a.
ja teraz dół.
Tarcza energetyczna. Surge pochłania 9% obrażeń. O, to super. Mam osłonkę.
Teraz.
No mów.
Wielki tata górę ja dół.
Dobra, góra, dół. 4, 3.
No ja! Kruk!
Patrz!
<laughs> Kruk ci wypadł!
Żartujesz.
Na jakim koncie?
No.
O, Rampetę!
Ale jaja.
<laughs> Chciałeś kruka.
Mam kruka.
I masz kruka.
Dobra, 28.
Się zaskoczyłem, raz włączyłem.
Ja nawet nie zauważyłem kiedy, bo się spojrzałem do ciebie, a patrzę, że kruk leży.
<laughs> Taki.
A, idź ty.
Ja mega boksa.
Dobra, megabox otworzyłeś. Odpalam megaboxa. 5, 4.
8!
Dawaj. Mi się nie świeci. Teraz ten musi od lewej też wypaść musi. Gadżet. Tak. Nie, jeszcze masz szansę, nie bój się.
20.
31.
Nie.
Pominąłeś coś?
29. 31.
31. Kurczę, jest legenda, co?
Ty masz legendę.
Fajnie.
32.
4, 3, 2.
Mi nic nie wypadnie pewnie. No legenda.
3.
Już mamy połówkę karnetu zaraz.
Już mam połówkę.
O, 70 jest połówka. Megabox? Nie. Zostaną 3. O!
36.
Dobra, dodam sobie do...
Włączyłem 36, myślałem, że włączyłem 36.
6, dobra, 36, 4, 3, 2, 1.
Aha! Dostałem.
Co się świeci?
Sekundę ulepszę.
A, do kolcika, dobra.
37.
7. Leci 37. Nie ma nic. 8.
38.
Serduszko.
Tak?
U ciebie?
39.
39. Nie ma nic.
Tylko nad związanych
40 czy 41?
40.
40. 8.
3.
Ale świeci się.
No, no teraz ty.
Dawaj, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, świeci mi się.
3, 2, 1.
1. Dobra, mój dostał chociaż gwiezdną moc.
Twój jest najlepszy.
41. Jeszcze coś ci musi wypaść, młody, wiesz o tym? Pusto.
43.
3. I spray odpalimy.
Już odpaliłem spraya.
Tak?
Tak, teraz 47.
Dawaj.
I jak ten mnożnik?
Mnożnik.
45. 46.
45 czy 46?
46.
Ominęliśmy.
Tak. 47.
Dobra.
Nic.
Pusto.
49.
49 zasuwamy. Elo, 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 elo.
Mam. Kruk!
Żartujesz.
<laughs> Kruk!
Dzień Kruka?
Ej, bo dzisiaj dzień dziecka w ogóle!
Może oni zrobili na Dzień Dziecka możliwość otwierania legend?
Dzięki, Brawl Stars!
Dwa kruki. Ale jaja.
<laughs> A może dzień na kruka?
Dawaj, może jeszcze coś wypadnie.
50. Znów.
Dwa kruki. Tak jeszcze nigdy nie było.
<laughs> Nigdy.
Nigdy nie było.
Którą otwierasz?
O, mi się świeci.
Którą otwierasz?
No to chyba tą. Dobra, u mnie to Barley dostał drugą opcję już.
53.
No.
Nic. 54.
4.
Dobrze, dzisiaj otwieramy, widzowie, bo dzisiaj to jest
No to super, powiem ci, że udało się z tym.
56.
No to opening mega udany.
O, mam coś. Ej, musicie obliczyć, żeby dostać coś.
Mhm. Dobra. 58.
58.
59.
59. Jak jedna osoba obliczy, ile zebraliśmy, to dostanie 20 PS, to jedna osoba.
Z Bartka kieszeni. Który teraz?
<laughs> Który to otwierasz?
64. Góra.
Pusto.
Co otwieram? Gemiki?
66?
63.
Jakie 63? Jak 63 już otwarte przed chwilą było. Czy pod spodem coś było? Nie. 63, 64.
6. Ja, dobra. Otwieramy.
Dobra. Wow, przebranie Mega Valkyrie.
Teraz otwieramy megaboxy.
Megaboxy?
68.
Od końca.
Tak.
Dobra.
7.
Nie ma nic. O, świeci mi się.
Otwórz.
A, chodź pinki otworzymy.
65. Okej.
Piny. Co ci wypadło?
Broka mam!
Masz broka. Ja mam do Dynamike'a.
Fioletowego. 75.
65.
7.
7. 3, 2, 1. Dobra, i tak jest kruk.
62.
62. 9. Dwa mi się świecą.
Świeciło mi się. Już otworzyłem już jedno.
O. Wiadomo, że...
Sandy!
Nie.
60.
400 W token. No, 60. A jeszcze górą skrzynkę. 7. 3, 2, 1. Bonus. Kolejny. Górna skrzynka otwier.
<laughs> Ja właśnie otworzyłem specjalny.
Dobra. Zostało 55 i pewnie jakaś na początku.
55.
Dwójka. Dobra, kto dostał?
O, mam.
Czekaj, sobie może do kruka dodam. Albo nie. Dodam sobie do... Wiadomo, że do kruka dodam.
51. 51 otworzyłem już.
Albo do Janet.
Janet jest dobra.
Dobra, 51.
51, no.
Dobra.
Nic.
7.
7.
4, 3, 2, 1.
47.
Nie ma nic. 7. Szóstka. To pewnie nic. Dobra, pusto.
45.
45. Dwójka. Dobra. Dawaj, kruczku. Kruczku, kruczku, gdzie jesteś, kruczku? Kruczku, o, jesteś, kruczku. Dobra, co jeszcze zostało?
34.
34. Szóstka.
10!
A Gucio, prawda. Farmazoniarz jeden. Dziesiątki ty widziałeś. Czekaj.
18.
18. 4, 3, 2, 1. Dobra. I?
Nic.
Nie. Na samym początku została jedna.
Pakiet odznak.
A?
7.
8.
Daj się. Ja otworzę jeszcze pakiet.
Czekaj. Dobra, i spowolnienie.
Pakiet odznak to dostałem.
Co zostałeś?
Poko! Jest poko.
O, ja mam pakiet odznak. Mam pakiet odznak. No i co? A, pam, El Primo, Jesse, fajnie.
Nie.
No i co? I chyba tyle, moi drodzy państwo.
Nie, jeszcze jeden megabox.
Weź kruka wybierz.
To już prawie mam wszystkie legendy, oprócz
Patrzcie, jaki kozaki wam wypadło. Co ty robisz? Co ty mi robisz?
dwie postaci mi brakuje. <laughs> Amber i Lej.
A ile postaci brakuje? 3. Leon, Sandy, Meg.
<laughs>
Dobra, ale spójrz na tych kruków. Co oni robią? Łapki w górę dają.
Łapki w górę! 300 łapek w górę!
Zostawcie łapkę w górę za te kruki. Pomóżmy Brawl Starsowi, żeby nie upadł, że szedł do góry. A na was zapraszamy na kolejny odcinek z Brawl Starsa i pewnie będziemy szukać Buni, czy Boni, kolejną postać. Więc heja!